Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam moje główne kostki. Tak więc co? Moją główną kostką dwa na dwa jest kostka y, Y B M G C. Y, no, naprawdę bardzo fajna dwójka. Ogólnie to polecam. Moją główną kostką trzy na trzy jest kostka Yoxintel Magic Magnetic. No, bardzo fajna kostka, co tu dużo mówić. Moją główną kostką cztery na cztery jest kostka Moyu Osu. No, naprawdę bardzo fajna kostka. Moją główną kostką pięć na pięć jest kostka Yoxintel Magic Magnetic. Yy, naprawdę bardzo fajna kostka pięć na pięć. Yy, no co dużo mówić, polecam. Moją główną kostką trzy na trzy do układania jedną ręką jest kostka Moyu M F trzy S. Yy, no, naprawdę po wyrobieniu, wyregulowaniu yy, jest naprawdę bardzo dobra. Moją główną kostką z Cube jest kostka Mofange Wingy. Yy, no co dużo mówić. Chyba większość speedcuberów układa właśnie na tej kostce z Cube. Moją główną kostką Megaminx jest kostka Mofange Galaxy versus V dwa. Yy, naprawdę świetny Megaminx. Jak na Megaminxa to po prostu świetnie ścina zakręty. No. Naprawdę bardzo polecam. Moją główną kostką Pyraminx jest kostka Mofange Bell. Naprawdę bardzo fajny Megaminx. Znaczy Pyraminx. Magnesy bardzo mocne, szczególnie w tipach. Tutaj w środku plastik primery. No, bardzo polecam kostkę. Tak więc to była moja ostatnia główna kostka. Jeśli film Ci się spodobał, może zostawić łapkę w górę. Tak więc co, jeśli chodzi o ten film, to to było na tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.